Gdzie mam podać palec?
Palca tu przerzuć, będzie bliżej. Nie musisz żadnych.
Tak.
Dobra, no i w każdym razie jesteśmy tutaj. Musimy dojść do parkingu.
Brakuje tych palców.
I myślę, że przejedziemy do Przełęczy Puchaczowej, bo tak ona się nazywa. To jest miejscowość Sienna. I tam zaparkujemy sobie samochody. Mam nadzieję, że znajdziemy jakiś parking. A jeżeli nie znajdziemy
parkingu, to czysto.
Taka dokumentacja nagrywana jest.
Jeżeli nie znajdziemy jakiegoś parkingu, to myślałam o tym, żeby ewentualnie podejść do jakichś gospodarzy i może by na przykład za opłatą przypilnowali nam, to znaczy moglibyśmy na jakimś podwórzu zostawić samochody. Żeby były bezpieczne po prostu. Taka jest moja propozycja.
Nie znamy gospodarza.
Ale nie, no ja nie byłam chętna, także nie wiem, ile parkingi są bezpieczne. Tak się robi nieraz. No, oni zarobią, a my będziemy pewni. W każdym razie tutaj, w tym Siennej tak zwanej, stawimy samochody, możemy coś zjeść, możemy kupić kiełbaski na grilla.
Ty, to jest droga.
Ślad.
I 2,5 godzinki sobie maszerujemy do schroniska. Nie, to Śnieżnik, czyli tutaj do schroniska.
Albo do 4.
A jeszcze jest taki zamek w tym... Czekaj, nie Książę, tylko...
Tak, bo drodze był
Tu jest taki bardzo blisko, bardzo duży zamek. Musiałbym na mapę zobaczyć.
No to jutro to musimy. Dobrze, to może tak, to może
Kamieniec Ząbkowicki.
To może jak pojedziemy teraz po drodze, a będzie jakaś fajna knajpa, to może zatrzymajmy się, dobra?
Tak.
O, ja
Marek ożywienie. Nagle ktoś cię usłyszał.
Na piwo i na pstrąga, bo tak to nie ma roboty.
Najpierw chodzisz do knajpy, pytasz się, że jesteś dużą grupą i ile dostaniemy upustu.
O, to jest najlepsze pytanie, tak.
Nie, przy rachunku to ci nie da. Trzeba negocjować wcześniej.
Wcześniej musisz.
Nie, bo ci wtedy wiesz.
No to ja was nie zgodzi.
No.
Jeśli nie zgodzi, to dziękuję, idziemy do sąsiada.
Dobra, to...
Dobra, no to
Tak było, to nie ma Marzenka?
Ściana wschodnia teraz. 15 km robią 2 tygodnie na rowerach.
No coś ty, no.
Tak, wcześniej wstawanie, tak
To głównie właśnie lewą.
Tylko tą drogą, gdzie rower się jedzie.
Uwaga, załoga w kadrach.
Gdzie to będzie? Puszczane?
Nie mam pojęcia.
No, pierwszy program,
TVN. TVN, uwaga.
Czy chcesz dostać kikiem?
A nie, przecież nie masz kika.
Zaraz znajdę.
<laughs> Koniec? Nie ma więcej ludzi?
Nie ma więcej.
Dobra.
Koniec wycieczki, my zamykamy.
No to dobrze, dobrze.
Tym razem.
Dosyć często rozważam, co jest warte me życie. Setka zgranych kawałków, miraż bycia na szczycie. W takich chwilach najczęściej ruszam gdzieś po łoniny. Tam zmęczony wspinaczką człowiek staje się innym. Tam na dole zostało wszystko to, co cię męczy.
Patrząc z góry wokoło, świat wydaje się lepszy. Tam na dole zostało wszystko, wszystko to, co cię męczy. Patrząc z góry wokoło, świat wydaje się lepszy.
Uczesane przez wiatry gołe szczyty połonin, proszę, byś po nich poszedł, a biesą czadom się skłoni. Z twarzą mokrą od deszczu, przeziębnięty, zmęczony, od złych rzeczy na dole jesteś mgłą oddzielony.
Tam na dole zostało wszystko to, co cię męczy. Patrząc z góry wokoło, świat wydaje się lepszy. Tam na dole zostało wszystko, wszystko to, co cię męczy. Patrząc z góry wokoło, świat wydaje się lepszy. Tam na dole zostało wszystko to, co cię męczy. Patrząc z góry wokoło, świat wydaje się lepszy. Tam na dole zostało wszystko, wszystko to, co cię męczy. Patrząc z góry wokoło, świat wydaje się lepszy.
Czekaj, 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 niech sama
Tam na górze? No chyba żartuję.
Ja sama zareagowałam.
Naprawdę? Ten jakiś tam domeczek tam na górze? To jest to?
Ten obok, poniżej.
A obok?
Bo pytali, wiesz.
Godzina 10.
No coś tam jest.
Ale ten poniżej mi się wydaje będzie schronisko, w tym zielonym.
Tak, tak. No właśnie go wyczaiłem teraz.
Machają do nas? Nie. Masz nastawione?
No kręci się, wiesz, ale to...
Ale to tak wali w tych cyfrach, a ja...
Żona jest wzorem organizatorów, bo to nie wystarczy odwalić jakiś plan po łebkach, nie?
Dobrze, dobrze.
Takie detale wpływają na
Już nie sugeruj.
Musimy zrobić ten, nie? Odznaki.
Co?
Wzorowy organizator.
Wzorowy organizator 2008. Nie martw się, w grudniu przeprowadzimy wybory.
Zapomnijcie o nich, zapomnijcie o nich.
Będziemy wybierać organizatora 2008.
Na parkingu będziemy jest. Na parkingu.
Kie przyjdzie czas odpocząć, to przyjedź w góry. Uwidzi piękne szczyty, piękne szczyty, nad nimi zaś chmury. Polany, regle, śleby, koso drzewina. Przecie takich widoków, nikany ich nie ma. Zostań choć jeden dzień, ten jeden dzień, w Tatrach naszych górach. Pochodź choć jeden dzień, ten jeden dzień, na te szczyty w chmurach. Zostań choć jeden dzień, ten jeden dzień, w Tatrach naszych górach. Pochodź choć jeden dzień, ten jeden dzień, na te szczyty w chmurach. A kie się słonku schowo, to tu na polanie polą se chłopcy watrę, chłopcy watrę, słychno śpiew i granie. Ślebodne nutki lecą z dymu kiściami. Pójdź se chap, siednij tuto, siednij tuto, pośpiewaj se z nami. Zostań choć jeden dzień, ten jeden dzień, w Tatrach naszych górach. Pochodź choć jeden dzień, ten jeden dzień, na te szczyty w chmurach. Zostań choć jeden dzień, ten jeden dzień, w Tatrach naszych górach. Pochodź choć jeden dzień, ten jeden dzień, na te szczyty w chmurach.
Zostań choć jeden dzień, ten jeden dzień, w Tatrach naszych górach. Popatrz choć jeden dzień, ten jeden dzień, na te szczyty w chmurach. Zostań choć jeden dzień, ten jeden dzień, w Tatrach naszych górach. Popatrz choć jeden dzień, ten jeden dzień, na te szczyty w chmurach.